Subtelnym rozeznaniem wielka jego dusza ogarnia wszelkie sprawy, gniew go nie porusza, stronniczość mu nieznana, obcą przesada, spokojny jego rozum w krańcowość nie wpada. On nieśmiertelną chwałą zacnego promienia lecz czyni to z umiarem i bez zaślepienia i tak dalej, i tak dalej. I tutaj w końcu dochodzimy do momentu, kiedy Harold mówi, że on mocą aktu królewskiego zrywa umowę zawarte przez tego nieszczęśnika. Umowa, którą Łotrzyk wyłudził od Pana, ma tutaj być niezwłocznie waszmości oddana. Z najwyższej króla woli sąd mu nic nie przyzna i traci swoją ważność pańska darowizna. Zarazem przebaczenia panu się udziela, że ucieczkę i tak dalej, i tak dalej. Zwróćcie Państwo uwagę na fragment. Umowa, którą Łotrzyk wyłudził od Pana, ma tutaj być niezwłocznie waszmości oddana, z najwyższej króla woli sąd mu nic nie przyzna. Carl Schmitt, analizując tego typu myślenie, mówi, tu w tym wypadku król dokonuje aktu swego rodzaju politycznego cudu. To znaczy król potrafi, tak jak samo jak Bóg potrafi zawiesić działalność praw, potrafi zawiesić obowiązywanie praw natury, dokonując cudu, prawda? Tak samo król może zawiesić obowiązywanie praw państwowych, dokonując swego rodzaju takiego legalnego cudu. No, to umowa została zawarta, podpisał, darował, to powinien być zgodnie z prawem oddany tamtemu. Ale król wchodzi, prawda, jak tego, to widać, prawda, że obraz jest taki bardzo religijny tego króla. No, to jest takie rozpaśliwie Boga.
No tak, bo wszystko widzi, zagląda w duszę, w serca, wiesz, zna planów.
Otóż to, te mata, nerki i wątroba, jak mówi pisarz, prawda? No tak jest, no to wiecie Państwo, że dzisiaj nasze wątroby i nerki będą niedługo macane przez naszych królów, prawda, bo tam nasze akta wszelkie z NFZ-u trafią gdzieś do jakichś archiwów, prawda, i jak będzie chciał polityk sprawdzić, czy kogoś kiszki tam gdzieś nie kłują, to sprawdzi sobie, będzie mógł to zrobić. A to mniejsza z tym. Czyli będziemy mieli kolejnych macających nerki i wątroby. A teraz jaką naukę z tego filozof wyciągnie? Bo nie chciałem Państwa taka sytuacja, niedobrze by tak, gdyby tak się miało to skończyć, prawda? Że mamy do wyboru dwie bezmyślne postawy. Oczywiście między nimi jest jakaś tam, są jakieś pośrednie warianty, prawda? Ale zaznaczę, że dwie, powiedzmy, że bezmyślne, to twardą nazwę dyskusji będzie się nadawała. Dwie bezmyślne postawy. Wiarę w polityka i wiarę w Boga. Powiedzmy, że irracjonalność, żeby tak nie zabrzmiało za ostro. Moim zdaniem filozofia ma coś do zaoferowania. Przy czym nie filozofia, filozofia taka trochę biała plama w historii filozofii. O czym się rzadko mówi, mówi Platon, Arystoteles, wielkie tam mózgi, prawda? Natomiast w starożytności, ale i w nowożytności największą rolę w kulturowym rozwoju, przynajmniej świata zachodniego, nie odgrywał ani platonizm, ani arystotelizm, tylko odgrywały pewne nurty myślowe stworzone na początku epoki, którą my nazywamy epoką hellenistyczną. Kiedyś, chyba parę lat temu, gdzieś to słyszałem, rozpisano w Stanach Zjednoczonych taką ankietę rozesłaną do humanistów wszelkich dziedzin, filozofów, historyków, wszystkich.
Żeby wskazali na osobę, która największy wpływ na dzieje świata wywarła, czy Europy, nie pamiętam, czy, ale chyba świata nawet. Otóż na pierwszym miejscu, zgadniecie Państwo, kto był? To mógł być na pierwszym miejscu. Jezus był na trzecim, od razu mówię. Ex aequo ze świętym Pawłem. Na pierwszym miejscu był Aleksander Wielki. Jako osoba, która największy wpływ wywarła na kulturę Zachodu i w ogóle na przykład historii świata zachodniego. I właśnie po podbojach i w czasie podbojów Aleksandra pojawia się nowy element kulturowy w Grecji. Otóż filozofia, za czasów Platona filozofia próbowała się z polityką jakoś połączyć. Wydawało się Platonowi, błędnie jak sądzę, że można politykę uczynić rozumną działalnością. On wiedział, że politycy są głupi, sprzedajni i źli, ale myślał, że może mogą być inni, że może można ich zastąpić kimś mądrym, kimś niesprzedajnym i szlachetnym.
Filozofami.
On sądzi, że filozofami, tak. To był taki przekaz, to różni ludzie, to może taki jeszcze wtręt maluteńki, że wielokrotnie próbowano to rozwiązywać przez wprowadzenie takiej koncepcji, że może istnieć rodzaj zakonu takiego jakby. Takim zakonem właśnie mieli być filozofowie Platona, takim zakonem taką rolę pełniły zakony, rzeczywiście zakony w średniowieczu. I w ogóle Kościół taką rolę pełnił. W wiekach nowożytnej historii na początku taką rolę na przykład jezuici pełnili. A wiecie Państwo, że na strukturze zakonu jezuickiego później zbudowana została struktura SS. No to był tak zakon, to byli zakonnicy, ludzie bezwzględnie oddani, tajemnica państwowa, takie tam rzeczy i tak dalej. No. Tak wierzono, że tak może być. No. Dzisiaj to się przyjmuje formę jakiejś tam wiary w służbę publiczną i tak dalej. Biurokratów uczciwych i tak dalej. No to już nie będziemy to... Bajki jeszcze będą później. I teraz pytanie, czy jakaś odpowiedź na to wszystko jest możliwa. Otóż ci filozofowie z początku epoki hellenistycznej udzielili kilku odpowiedzi, jak chce się zachować w takiej sytuacji. Oni żyli w epoce, byli Grecy, którzy żyli w epoce upadku Grecji. No, jak bitwa pod Cheroneją, niektórzy brali udział w bitwie pod Cheroneją, na przykład Diogenes, ten słynny z beczki, prawda, to on tam brał udział w tej bitwie pod Cheroneją. Nawet został wzięty i przesłuchany przez podobno Filipa. Po bitwie pod Cheroneją Filip mówi, czego ty szukasz? Tropię twoją zachłanność. Ale przeżył, bo ten mówi, a to odważny facet, to przeżył, no, nie zabił. No ale było kilka odpowiedzi. Odpowiedzi można, ja sobie lubię na trzy takie jakby, trzy możliwe odpowiedzi. Oczywiście więcej było możliwości, ale trzy takie zasadnicze. Pierwsza możliwość, co robić w takiej sytuacji? Kiedy otaczają nas, jak sądzę, skorumpowani politycy, a nie chcemy tak łatwo oddać się pokusie powrotu do religii. No też nie wierzymy. Prawda? Co robić? Pierwsza możliwość. Oddawać się rozumnym przyjemnościom.
Rozumnym przyjemnościom mówię, nie takim, prawda, zwierzęcym, prawda, ale rozumnym przyjemnościom. Być hedonistą w sensie epikurejskim albo cyrenajskim. Jeżeli jesteście cyrenajskim, oddawać się przyjemnościom dynamicznym. Pobudzać łagodnie swoje ciało. Ludzie to robią. Na rowerach jeżdżą, prawda, oddają się jakimś, prawda, technikom tantrycznym seksu na przykład. Być może to jest też jakiś, prawda, rodzaj, z kijkami.
I z kijkami chodzą.
No to jest takie łagodne pobudzenie swojego ciała. Tak mówi Cyren, to jest przyjemność właśnie. Kiedy człowiek się wprowadzi takie łagodne, jakby takie łagodne poruszenie swoje prowadzi. Druga możliwość, trzeba unikać bólu. Być tego rodzaju hedonistą, unikać bólu. A robić wszystko, żeby omijało nas przykrości. Żeby to zrobić, to Państwo wiecie, że trzeba nie wierzyć w Boga, żeby się nie bać, prawda, że po śmierci nas coś dopadnie i trzeba ograniczać swoje potrzeby. Ten motyw jest bardzo ważny. Uważam, jeżeli miałbym przedstawić swój taki pogląd, uważam, że to jest kluczowe dla nas dzisiaj. Powinni się ludzie, my ludzie Zachodu, powinniśmy się nauczyć ograniczyć swoje potrzeby. Mówi się nam na przykład, że jak spadnie nam PKB o 4%, to będzie katastrofa. A Roszkowski podaje w swoim historii Polski od roku chyba to od roku 80 do, czy od 79 do któregoś tam już nie pamiętam. On podaje, że nie robiono takich szacunków, ale on podaje, że mniej więcej w latach 80. w Polsce były takie okresy, że spadał PKB w ciągu roku 25%. Na przykład w trakcie stanu wojennego. Tak spadał PKB. I co? I nic. Ludzie żyli. Co więcej, rozmnażali się bardziej niż dzisiaj. Bardziej się chciało żyć. Okazuje się, że człowiek nie musi, prawda, mieć 20 samochodów. Muszę Państwa poinformować, że nie potrzebujecie telewizora w domu. Naprawdę. Strata czasu, naprawdę. Mówię wam. Nie potrzebujecie różnych tam fancy rzeczy. Prawda? Trzeba ograniczyć swoje potrzeby. Szukać tych rzeczy najpotrzebniejszych. To jest taka możliwość, prawda? Czyli te, które się ograniczamy. No i co jeszcze? No to dobrze, to jest ta postawa hedoniczna. I druga postawa to jest postawa, którą już wspomniany Diogenes z Synopy sobą reprezentował, bo tak trzeba powiedzieć. Nie tylko ją głosił, ale i sobą reprezentował. Państwo znacie może tam tę historię oczywiście. On podobnie, że jego ojciec był bankierem lub on był bankierem, nie wiemy tego. Przy czym był chyba bankierem takim państwowym, dla że bank państwowy prowadził. I zaczął wypuszczać lipną monetę. Albo on, albo jego ojciec, to jest nieustalone. Czyli takim był, powiedzmy, Benem Bernanke dzisiejszym, albo jakimś innym, prawda, tam Belką, a coś takiego. No ale zorientowali się, prawda, wygnali obu z kraju i on poprosił przyjaciela w Atenach, żeby znalazł mu mieszkanie. Ale ponieważ długo się nie mógł doprosić tego mieszkania, jakoś nie